Szczęść Boże. Razem z parafianami serdecznie zapraszam wszystkich do wspólnego uczestnictwa w dialogach, rozmowach o Kościele. W każdą środę lipca o godzinie 19 w sali parafialnej będziemy chcieli rozmawiać o różnych obrazach Kościoła. O szpitalu polowym, później o owczarni, w kolejną środę o Kościele, który jest kobietą i na koniec w ostatnią środę o Kościele, który jest domem. Będziemy chcieli właśnie skonfrontować nasze spojrzenia na Kościół właśnie we współczesnym czasie, we współczesnej epoce i także chcieli wzajemnie siebie usłyszeć, swoje potrzeby, swoje pragnienia, ale także skonfrontować to z wiarą, którą wyznajemy co niedzielę w Credo, wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Zapraszam do wspólnej drogi, do wspólnego słuchania i do wspólnego mówienia. Jak ufam, Duch Święty będzie prowadził nas i pomagał nam uwierzyć, że wiara w Kościół jest wiarą w Boga, który jest nieustannie obecny w tym Kościele. A zatem do zobaczenia. Szczęść Boże.